Robimy sobie unboxing włóczek i powiem Wam, co z nich zrobię. Tym razem mamy zdecydowanie więcej kolorów i tekstur. Na początek zamówiłam dwa takie piękne niebieskie motki. To motek z takiej marki, jest to Jedwab plus Mohair i z tego zrobię kapturek. Następna włóczka to Baby Merino od marki Drops w takim przepięknym fuksjowym kolorze i z tego powstanie szaliczek Sofii. Ponownie mamy markę Drops, tutaj mamy włóczkę o nazwie Daisy. Mam tutaj sto procent wełny merino w przepięknym pomarańczowym kolorze i z tego zrobię czapkę. Zauważyłam, że wszystkiego zamówiłam po dwie sztuki. <laughs> Kolejne dwie sztuki. Czerwony, przepiękny, intensywny kolor. Jest to Baby Fox Luna Art i z tego powstanie, uwaga, pluszak. Ostatnio jakoś bardzo często robię pluszaki, więc tutaj będzie coś nowego. Gdy jesteśmy przy pluszowych włóczkach, mamy jeszcze dwie sztuki przepięknego niebieskiego koloru. Również jest to Baby Fox Luna Art i z tego powstanie drugi pluszak. Może już się domyślacie, co to będą za pluszaki. To są wszystkie włóczki, które zamówiłam. Jak widać, jest tego sporo, więc czeka mnie naprawdę dużo pracy. A jeśli jesteście ciekawi, jak będą wyglądały już efekty końcowe, to oczywiście zaobserwujcie mój profil, aby być ze wszystkim na bieżąco.